Witam w odcinku Zagrajmy w Movie Star Planet. Przepraszam, że jest zaś czarna kamera, ale mi tak działa komputer, że nie umiem nawet włączyć głośnika, ani nic, wiecie, o co chodzi, no. Ja coś jestem chora i nie mam co robić i dlatego nagrywam odcinek z MovieStarPlanet.pl. No, tylko się zaloguję. Jak się jest chorym, to normalnie wszystko się mówi źle. Jak będę kaszleć, to naprawdę sorry. Teraz coś tak mi się dzieje i jestem we tło i znalazłam unikata w sklepie normalnie. Tą czapkę. No. Ja chcę mieć moją koszulkę. Co napisała moja koleżanka ze szkoły? Miau. Szukam. <coughs> O. No. Każdy się mnie pyta. Okej. Ale naprawdę serio. I tak nie mam co robić. Więc już lepiej jak się nagrywa z katarem. Może się przebierzemy. Już. A, S, M, S, P. Oliwia MSP. Okej, przebierzemy się. <coughs> Wiem, nie powinnam nagrywać, ale i tak nie mam co robić. Też tej czapki lepiej wyglądam. Są nowe animacje i różne takie, a ile mi brakuje levela? 89 tysięcy. Okej, zaczniemy odcinek z quizem. Pozdrawiam Frugo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 12.
O, <laughs> też ma M. O, który kraj ma największe terytorium? Chiny. <laughs> Taki. Nie no, Rosja. Najśmieszniejszy ptak na świecie to... Bo ja wiem! Ten skowronek. To ja nic nie wiem. Pierwsze narzędzie i broń człowieka pierwotnego to pięściak. Fame. Oni wszystko wiedzą. Który aktor żył w Meksyku jako nastolatek? Nie wiem. Zgaduję. Islamabad jest stolicą Indii. Chociaż chyba nie. Pakistanu. A. Stolicą Japonii jest Tokio? Chyba. Dobrze. Nie wszystko pamiętam. Ja chodzę dopiero prawie do piątej klasy. O, stoi liderki. Ile uderzeń postawił chyba dwie albo trzy. Dwie albo trzy. No, jedną. Ale myślę, że dwie albo trzy. W filmie Up wznosi się dom za pomocą balonów. Nie wiem. O yeah, jestem ostatnia, nie ma co jak być ostatnia. A chociaż za to dostaję fame. Jakoś nie marudzę. Wszyscy gry wygrywam właśnie. Ja patrzę zawsze na level. Ja od 10 levela dopiero przyjmuję. Chyba że jest VIPem. No dobra. Bo inni sobie robią konta, nie zapraszają, więc dlatego. Okej. Nie wiem, co zrobić. Pójdziemy do klubu VIP. Bo nie wiem, co robić. Szkoda, że nie mam Diamond. Mam sobie Diamond Ride. Diamond Ride. Albo dała komuś pozdro. Nie no, pozdro chyba lepsze, bo jest fame, a mi zależy na fame, a nie na SC. A za SC można kupić różne rzeczy, ale na fame nie zależy. Tak wygląda klub VIP. Niekiedy tu są zwierzaki jakieś.
No. Chociaż VIP mnie zapraszają. Nie ma co robić, no skakać. No każdy mnie zaprasza. Wow, taki mały level, a fajnie wygląda. No niech będzie. Diva XD VIP, zaprosiłem cię do przyjaciół. No, jak zawsze idę do klubu VIP, to zawsze mam zaproszenie. Albo ja ich zapraszam. Albo ja zawsze idę do klubu VIP, mieć więcej znak i mieć dużo znak ten VIP, żeby mieć celebryta i żeby mi ten celebryt nie znikł. Hejo, ale dobra, ja idę stąd. No, to na tyle w tym odcinku, bo ja normalnie zaraz jak zaczynam chrypę. <coughs> Więc pa. To mogę już tylko powiedzieć. Senio.